Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za tak liczne przybycie na moją konferencję prasową. W trakcie kampanii wyborczej poruszałem temat ręcznego zarządzania miastem przez prezydenta Michała Zaleskiego. Ten sposób zarządzania wymaga wstawiania do urzędów oraz spółek miejskich osób najbardziej zaufanych. W związku z czym wpływa, wymaga wpływania na politykę kadrową tych instytucji. Prowadzi to oczywiście do pogorszenia poziomu zarządzania miastem, ale w pojedynczych przypadkach prowadzi do naprawdę bardzo złych rzeczy. I do takiej sytuacji doszło w toruńskiej infrastrukturze sportowej. Latem dwa tysiące siedemnastego roku został ogłoszony konkurs na prezesa Toruńskiej Infrastruktury Sportowej. Zgłosiło się trzech kandydatów. Przemysław L. oraz dwie inne osoby, które z dokumentów wynika miały większe doświadczenie niż Przemysław L. Jak się okazało, zaświadczenie, które Przemysław L. przedstawił po to, żeby spełniać wymagania formalne do uczestnictwa w konkursie, prawdopodobnie zostało sfałszowane. Raz, że nie dotyczyło stanu faktycznego, bo według tego zaświadczenia Przemysław L. był dyrektorem do spraw I T Polskiej Ligi Koszykówki, która w tamtym okresie nie miała dyrektora do spraw I T, a dwa, że na tym zaświadczeniu widniało logo sponsora Polskiej Ligi Koszykówki, który w momencie rzekomego wystawienia zaświadczenia nie był sponsorem Polskiej Ligi Koszykówki. Przemysław L. wygrał ten konkurs, został rekomendowany Radzie Nadzorczej do zatrudnienia jako prezes T I S u, po czym, kiedy Rada Nadzorcza przyjrzała się sprawie, jeden z członków Rady Nadzorczej zauważył, że z tym zaświadczeniem coś jest nie tak. Poprosił kandydata o dosłanie oryginału zaświadczenia, ten tego nie zrobił i wycofał się z konkursu. Pierwsza wątpliwość jest taka, dlaczego Rada Nadzorcza nie wybrała w takim razie drugiej osoby z tego konkursu, skoro osoba, która najlepiej wypadła w postępowaniu, zrezygnowała. A drugie pytanie jest takie, dlaczego Rada Nadzorcza nie zgłosiła dalej, że coś jest nie tak w tej sprawie. Został następnie ogłoszony drugi konkurs, w którym obniżono wymagania formalne do startowania w tym konkursie i według wypowiedzi publicznej jednego z członków Rady Nadzorczej te wymagania zostały obniżone na żądanie właściciela, czyli reprezent- Urzędu Miasta reprezentowanego przez prezydenta Michała Zaleskiego. Jest jeszcze jedna okoliczność. Przed pierwszym konkursem Przemysław L. rozpowiadał na lewo i na prawo, że jest pewny wygranej w tym konkursie. Został przeprowadzony drugi konkurs, było tam już tylko dwoje kandydatów, Przemysław L. oraz pani, która przez dziesiątki lat prezesowała Centralnemu Ośrodkowi Sportu, miała znacznie bogatsze doświadczenie, znacznie bogatsze C V niż Przemysław L. Przemysław L. ponownie przeszedł przez ten konkurs jak burza, został ponownie rekomendowany Radzie Nadzorczej, wytypowany na stanowisko prezesa T I S u i Rada Nadzorcza na posiedzeniu w dniu dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku odmówiła zatrudnienia Przemysława L. jako prezes T I S. Prze-, przegrał w głosowaniu jeden do dwóch. Dwie osoby się wstrzymały, a tylko jeden członek Rady Nadzorczej poparł jego kandydaturę.
I teraz zaczyna się robić ciekawie, ponieważ zostało zwołane drugie posiedzenie Rady Nadzorczej T I S-u dnia ósmego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. I na tym posiedzeniu pojawił się prezydent Michał Zaleski. Ta informacja do tej pory nie była publicznie podana. Co więcej, na tym posiedzeniu prezydent Michał Zaleski naciskał na członków Rady Nadzorczej, żeby zatrudnili Przemysława L. W wyniku działania prezydenta Rada Nadzorcza zagłosowała w stosunku trzy do zera oraz i Przemysław L. I Przemysław L. został zatrudniony jako prezes T I S-u. W, lis-, w, lip-, w lipcu dwa tysiące...
Powtórzmy tę sekwencję, co?
Jeszcze raz.
No.
dwudziestego dziewiątego grudnia Rada Nadzorcza T I S-u odmawia zatrudnienia Przemysława L. jako prezes z dwóch powodów. Raz dlatego, że w ocenie niektórych członków Rady Nadzorczej jego kandydatura była po prostu gorsza niż kandydatura jego kon-, konkurentki, a dwa, ponieważ Rada Nadzorcza miała wątpliwości, czy człowiek, który kilka miesięcy wcześniej przedstawił im fałszywe zaświadczenie, jest najlepszym kandydatem na prezesa Toruńskiej Infrastruktury Sportowej. Prezydent Michał Zaleski nie miał tych wątpliwości i stwierdził, że te dwie okoliczności nie przeszkadzają temu, żeby Przemysław L. został prezesem T I S-u. W lipcu dwa tysiące osiemnastego roku, zdaje się, Nowości albo Gazeta Pomorska, przepraszam, nie pamiętam w tym momencie, opisała tę sprawę. Podnosiłem ją w trakcie kampanii wyborczej. Prezydent na jednej z debat, chyba w październiku, to była debata Polskiego Radia dwadzieścia cztery, mówił, że sprawa jeszcze się toczy, że nikomu nie postawiono za-, żadnych zarzutów. Po czym w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku dowiedzieliśmy się, że Przemysław L. otrzymał zarzuty już we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku, czyli w momencie, w którym prezydent mówił, że jeszcze sprawa się toczy, że nikt nie ma żadnych zarzutów, Przemysław L. miał już, miał już zarzuty. No i pytanie jest takie, dlaczego ukrywano w trakcie kampanii wyborczej to, że prezes jednej ze spółek miejskich ma postawione zarzuty za fałszowanie dokumentów? Pojawiają się też kolejne pytania. Dlaczego Rada Nadzorcza zmieniła to zdanie? Czemu prezydentowi zależało na tym, żeby osoba, wydaje mi się, skompromitowana została prezesem Toruńskiej Infrastruktury Sportowej? Uważam, no i pytanie kolejne, kiedy prezydent dowiedział się o tym, że Rada Nadzorcza ma wątpliwości co do fa-, prawdziwości, e, autentyczności zaświadczeń przedstawianych przez Przemysława L. Uważam, że zachowanie prezydenta wymaga poddania analizie prawnokarnej. Dlatego jeszcze dzisiaj składam do C B A i prokuratury zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez prezydenta Michała Zaleskiego. Jest to przestępstwo z artykułu dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, czyli przekroczenie uprawnień przez funkcjonariusza publicznego. Niedawno identyczną sytuację mieliśmy w Lublinie. Tam po zawiadomieniu C B A weszło do Urzędu Miasta, ponieważ tam przewodniczący Rady Miasta wywierał naciski na Radę Nadzorczą jednej ze spółek miejskich. Tam Postępowanie wszczęte przez prokuraturę zostało umorzone, ale z tego tylko powodu, że przewodniczący Rady Miasta nie ma żadnych formalnych możliwości nacisku na Radę Nadzorczą spółki miejskiej. Ale prezydent miasta ewidentnie ma możliwość takiego nacisku, dlatego sprawa w Toruniu jest znacznie poważniejsza niż sprawa w Lublinie. Niezależnie jednak już od ewentualnej odpowiedzialności karnej, cała sprawa ma też kontekst polityczny i prezydent Zaleski powinien ponieść odpowiedzialność polityczną, ponieważ cały czas powtarza, że w mieście panują jasne zasady, że mamy procedury, mamy kompetencje poszczególnych organów, że on nie ma wpływu na to, co się dzieje w spółkach miejskich, on nie ma wpływu na zatrudnianie zarządów w spółkach miejskich, bo to jest kompetencja Rady Nadzorczej i on w to nie wnika, nawet nie ma prawa w to wnikać. No ale okazuje się, że dokładnie to robi, to znaczy prezydent Michał Zaleski nie przedstawia w sposób uczciwy swojej roli w mieście i swojej roli w polityce kadrowej spółek miejskich oraz urzędów. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Jeżeli są jakieś pytania, to z chęcią odpowiem.